Dzień dobry, nazywam się Ewa Bojarska, jestem dystrybutorem firmy Young Living od dwóch lat. Olejki zmieniły do te, całe moje życie. Dzięki nim pozbyłam się swoich negatywnych emocji. O, ukończyłam u doktora Stewarda Emotional Release, o, Raindrop Technique, Vitaflex i w tej chwili używam olejki na co dzień. Na przykład, jeśli mój mały syn ma dziewięć lat i płacze, jest niezadowolony, to stosuję olejek Peace and Calming, dwie kropelki mu pod nosek i za dziesięć minut jest szczęśliwy. Zaczyna się śmiać, już wszystko wie, co ma robić. Jeżeli boli głowa, to nakładam peppermint na szyję i w ciągu kilku minut przechodzi ból, ból głowy. Olejki mają takie działanie, że wyrzucają z nas wszystkie negatywne emocje. Jeśli, jeśli zrobimy emotional release, to pozbędziemy się wszystkich naszych negatywnych emocji i w ten sposób zmieni się nasze życie.